Pocieraj swoje stopy cebulą. Nasi przodkowie tylko w ten sposób dbali o swoje stopy. Musisz znać ten sposób. Weź jedną cebulę, najlepiej czerwoną. To właśnie ona ma najintensywniejsze działanie. Zawiera więcej naturalnych składników, które wspierają regenerację i oczyszczanie. Od dawna jest wykorzystywana w domowych metodach pielęgnacyjnych, nie tylko w kuchni, ale też w codziennej pielęgnacji. Przygotuj prostą miksturę. Pokrój cebulę na mniejsze kawałki. Włóż do mniejszego, czystego słoika. Uzupełnij całość zimną wodą. Delikatnie wymieszaj, aby cebula oddała to, co w niej najlepsze. Taki słoik odstaw na kilka dni. Kiedy cebulowa woda nabierze mocy, weź wacik i namocz go w miksturze. Delikatnie wmasuj w zmęczone stopy. Regularne stosowanie tej mikstury pomoże złagodzić opuchliznę, zregenerować skórę stóp i poprawić krążenie. Cebula ma naturalne właściwości oczyszczające, a jej intensywny zapach działa jak naturalny detoks. Przyklej aloes do kolana i poczuj różnicę, jakiej się nie spodziewasz. Brzmi dziwnie, ale to stary, sprawdzony sposób na naturalną ulgę. Aloes ma w sobie coś wyjątkowego, jednak to nie jedyny składnik. Odetnij świeży, soczysty liść aloesu. Teraz odetnij ostre krawędzie i przekrój go wzdłuż na pół. W środku znajdziesz chłodzący żel, który przynosi ukojenie obolałym miejscom. Weź plaster liścia i delikatnie wyjmij miąższ łyżką. Roztrzep go widelcem, aż powstanie gładka, jednolita masa. Przełóż ją na patelnię, dodaj łyżkę maści Vaporub, która wzmacnia i rozgrzewa. Podgrzewaj powoli, aż składniki połączą się w idealną miksturę. Przelej do miski i odstaw do ostygnięcia. Nałóż na kolano i poczuj, jak naturalna maska koi ból i wspiera regenerację tkanek. Twoje kolana zasługują na najlepszą troskę. Wystarczy aloes i odrobina ciepła, by przynieść ulgę. Regularne stosowanie tej mieszanki to klucz do utrzymania zdrowych, sprawnych stawów każdego dnia. Naturalny kolagen, który cię zaskoczy. Odkąd moja babcia go stosuje, zmarszczki dosłownie zniknęły. Skóra dzięki temu jest jedwabiście gładka. Żadne drogie kosmetyki tego nie zastąpią. Zacznij od pietruszki. Ma właściwości, o których na pewno nie słyszałeś. Zawiera witaminę C, rozjaśnia przebarwienia i pobudza naturalną produkcję kolagenu. Dokładnie opłucz pęczek świeżej pietruszki. Dodaj trochę sody oczyszczonej i wlej wodę. Odetnij grube łodygi, a natkę pokrój na mniejsze kawałki. Włóż wszystko na patelnię i wlej około 500 ml wody. Gotuj na małym ogniu do momentu, aż woda zrobi się ciemniejsza. Zblenduj całość w wysokim naczyniu, aż uzyskasz gładką masę. Przecedź przez sitko i dodaj łyżkę mąki kukurydzianej. Gotuj na małym ogniu, aż powstanie kremowa konsystencja. Dodaj kilka kropli witaminy E, która ma właściwości przeciwutleniające. Dodaj jedną łyżkę żelu aloesowego.
Wymieszaj całość i włóż do szczelnie zamykanego słoika. Nałóż domowy krem na zmarszczki wokół oczu, na dłonie, dekolt czy suche miejsca. Wmasuj powoli w skórę. Już po minucie zobaczysz, że skóra staje się gładka, napięta i wyraźnie odżywiona. Stosuj ten krem codziennie. To, co najprostsze i naturalne, daje najbardziej spektakularne efekty. Polej limonkę oliwą z oliwek. To, co z tego przyrządzę, cię zaskoczy. Pokrój dwie limonki na mniejsze kawałki. Owoce cytrusowe są bogate w witaminy, minerały i antyoksydanty, które wspierają zdrowie na różne sposoby. Zawierają witaminę C, pomagając chronić komórki przed uszkodzeniami. Limonki wspierają trawienie i poprawiają perystaltykę jelit, a ich świeży zapach działa orzeźwiająco i redukuje stres. Mają działanie antybakteryjne, co sprawia, że są używane w naturalnych metodach oczyszczania. Owoce te wzmacniają organizm. Weź średniej wielkości miskę i wrzuć do niej pokrojone limonki. Następnie starannie wyciśnij sok z limonek, nie wyrzucając ich skórek. Do tego triku potrzebujesz również czosnku. Weź jeden ząbek czosnku, włóż go do limonek i rozdrobnij. Czosnek ma wiele zastosowań zdrowotnych, głównie dzięki zawartości związków siarki, takich jak alicyna, która nadaje mu właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze. Następnie dodaj jedną łyżkę cynamonu. Cynamon ma właściwości przeciwzapalne. Dodaj jedną łyżkę oliwy z oliwek. Oliwa z oliwek bogata jest w kwasy tłuszczowe oraz w witaminę E i polifenole. Działa przeciwzapalnie, co może wspierać zdrowie stawów i redukować ryzyko przewlekłych chorób zapalnych. Zwykły olej różni się od oliwy nie tylko kolorem. Wiele olejów roślinnych jest rafinowanych, co usuwa część składników odżywczych. Całość wymieszaj. Na koniec dodaj pół szklanki wody. Przelej mieszankę przez sitko do szklanki. Gotowe. To przepis na tanią, zdrowotną miksturę. Taką miksturę najlepiej pić raz dziennie, najlepiej rano na czczo. Regularne picie takiej mieszanki może wspierać odporność, poprawiać trawienie, wspomagać serce i oczyszczać organizm. Dodaj limonkę do kremu Nivea. Dzięki niej zyskuje on właściwości porównywalne do luksusowych kosmetyków. Choć ten przepis brzmi dziwnie, to gwarantuję, że sama zaczniesz tak robić. Limonka ma wiele zastosowań w domu i zdrowiu. Cytrusy są bogate w witaminy i minerały. Witamina C zawarta w limonce ma działanie antyoksydacyjne i rozjaśniające. Stymuluje również produkcję kolagenu. W połączeniu z kremem Nivea tworzy produkt, który zaoszczędzi sporo Twojego czasu i pieniędzy. Do połowy opakowania niebieskiego kremu Nivea dodaj około jednej małej łyżki soku z limonki. Następnie dodaj 2 łyżki sproszkowanego mleka, które zawiera naturalny kwas mlekowy. Działa nawilżająco oraz złuszczająco.
Całość dokładnie wymieszaj. Do mieszanki dodaj również niecałą małą łyżkę wazeliny. Wazelina zatrzymuje wilgoć w skórze, dzięki czemu staje się ona bardziej nawilżona i elastyczna. Całość wymieszaj. Połączenie tych trzech składników tworzy super kosmetyk. Taka maseczka jest już gotowa. Nałóż maseczkę na zmarszczki lub suche miejsca na skórze. Wykonaj delikatny masaż i zostaw maseczkę na około 20 minut. Regularne stosowanie poprawia strukturę skóry, nadając jej świeży i młody wygląd. Taka maseczka posłuży Ci na wiele zastosowań. Wypij to przed snem, a efekty Cię zaskoczą. Rozpuści wszystko, co zjadłeś w ciągu całego dnia. Ten zielony napój to naturalny środek na odchudzanie. Zwiększa metabolizm. Ułatwia też opróżnianie. Skutecznie pomaga w walce z zaparciami. Jest prosty i tani w przygotowaniu. Weź 3 mniejsze ogórki i obierz je ze skórki. Ogórek doskonale nawadnia organizm. Dostarcza wielu witamin i minerałów. Działa jak antyoksydant. Pomaga przy problemach z zaparciami. Ogórki pokrój na mniejsze kawałki i wrzuć do naczynia, w którym będziesz mógł je rozdrobnić. Dodaj czyste, świeże liście mięty. Mięta pobudza wydzielanie soków trawiennych. Wyciśnij sok z cytryny i wlej go do naczynia z ogórkami i miętą. Cytryna przede wszystkim łagodzi objawy zgagi i ułatwia trawienie. Do ogórków i mięty dodaj też mały kawałek imbiru. Imbir pobudza wydzielanie śliny i soków żołądkowych oraz żółci. Wlej około 300-400 ml wody. Zmiksuj wszystko. Przecedź przez sitko i przelej do szklanek. Pij codziennie wieczorem przed snem. Zrobienie go zajmuje dosłownie chwilę. Stosuj co najmniej przez tydzień, a poczujesz rezultaty. Twój metabolizm się poprawi. Odczujesz olbrzymią ulgę. Wspomożesz odchudzanie i poczujesz się zdecydowanie lżejszy. Połącz te dwa składniki. Kiedyś znały to tylko nasze babcie. Ich właściwości mają niesamowitą moc. Kawa nie tylko pobudza zmysły. Wpływa korzystnie na komórki i dodaje energii. Zawarte w niej antyoksydanty neutralizują wolne rodniki. Drugi składnik to szampon. Zawiera składniki oczyszczające, które usuwają nadmiar sebum, kurz i pozostałości po kosmetykach. Wlej jednocześnie 100 ml szamponu i 2 łyżki kawy. Wszystko dokładnie wymieszaj łyżką, tak aby nie było grudek. Dodaj jeszcze jedną łyżeczkę octu jabłkowego. Ten składnik to prawdziwa perełka. Ma działanie antybakteryjne, oczyszczające, wygładza i nadaje blask. Ponownie wszystko dokładnie wymieszaj. Gotowa mieszanka powinna mieć lejącą konsystencję. Przelej płyn do małego, zamykanego pojemnika. Taką butelkę trzymaj pod prysznicem. Stosuj na mokre włosy oraz skórę głowy. Pozostaw na kilka minut, a następnie spłucz. Wystarczy stosować jeden raz w tygodniu, aby zauważyć efekty. Włosy będą wyraźnie mocniejsze, bardziej lśniące i pełne życia. Zrób to raz, a nie będziesz chciał przestać.